Skomentować to radosne wydarzenie.
No ja jeszcze do tej pory nie wierzę, że osiągnęliśmy taki sukces. To jest naprawdę wielki sukces wszystkich tutaj mieszkańców naszej krainy Wielkich Jezior Mazurskich, sukces całego regionu i, i, i całego kraju, bo nasze Mazury piękne, ale jeszcze nie są dobrze znane. Znane są w Polsce, znane w kilku krajach Europy, ale tak naprawdę nie są bardzo dobrze znane w świecie i teraz może będziemy mieli szansę, żeby zaistnieć, a to wiadomo, przełoży się na, mam nadzieję, sukces gospodarczy. Bo mam nadzieję, że tutaj idąc za tą promocją firmy, no, pojawią się nowe firmy, nowe hotele, nowe restauracje i przede wszystkim nowi turyści.
A gdyby pani burmistrz zechciała skomentować dotychczasowe działania promocyjne odnośnie właśnie tego konkursu?
Myślę, że to było przeprowadzone perfekcyjnie. W swojej kategorii znaleźliśmy się na pierwszym miejscu i to jest największy sukces i to była praca przede wszystkim komitetu, który działał pod kierownictwem marszałka województwa, pana Jacka Protasa, ale też olbrzymia praca samorządów wzdłuż szlaku Wielkich Jezior Mazurskich. Dzisiaj zaprosiłam kolegów z powiatów węgorzewskiego, piskiego, mrągowskiego, no i naszego giżyckiego, po to, żeby właśnie podsumować sobie tą akcję i wspólnie uczcić to wspaniało, tą, tę wspaniałą wiadomość.
Dziękuję. Coś jeszcze dodamy?
Nie.